W przedszkolu Słoneczko prowadzimy zajęcia korekcyjne. Celem ćwiczeń jest rozwijanie ogólnej sprawności motorycznej dzieci, czyli dbamy o harmonijny i wszechstronny rozwój organizmów naszych przedszkolaków. Pracujemy nad prawidłową postawą w różnych pozycjach i w różnych płaszczyznach. Broda, broda i trzymamy. Super. Ok. Dobieramy się w pary. Korygujemy, niwelujemy złe nawyki e, oraz rozciągamy przykurczone mięśnie, a wzmacniamy słabe.
W przedszkolu Słoneczko w Busku Zdroju prowadzę zajęcia logopedyczne i neurologopedyczne połączone z elementami integracji sensorycznej. Są to zajęcia grupowe mające na celu usprawnienie aparatu artykulacyjnego, ćwiczenia oddechowe i ogólnorozwojowe. Prowadzę również zajęcia indywidualne z dziećmi z deficytami rozwojowymi, z dziećmi z autyzmem, zespołem Downa, gdzie terapia nakierowana jest na stymulowanie rozwoju mowy i komunikacji oraz wspomaganie wszystkich procesów poznawczych dziecka.
Z przedszkolem Słoneczko współpracujemy od kilku lat. Prowadzimy jazdę konną i hipoterapię dla dzieci. Jazda konna jest świetną formą rozrywki i aktywnego wypoczynku. Hipoterapia wpływa na prawidłowy rozwój psychofizyczny, koordynację ruchową i równowagę. Dzieci uczą się obcowania ze zwierzętami, daje im to radość i satysfakcję.
Z inicjatywy pani dyrektor przedszkola Słoneczko w Busku Zdroju podjęliśmy się realizacji innowacyjnego projektu pracy terapeutycznej na terenie przedszkola. Taką pracę świadczymy tylko w siedmiu placówkach na terenie całego powiatu.
W przedszkolu Słoneczko prowadzę zajęcia muzyczno-ruchowe, na których dzieci zarówno śpiewają, grają, jak i tańczą. Przede wszystkim zwracamy uwagę na to, żeby dzieci reagowały na różne elementy dzieła muzycznego, takie jak melodyka, rytmika, agogika, artykulacja i dynamika. Śpiewają, grają na instrumentach, poznają różne barwy instrumentów, między innymi instrumentów dętych blaszanych, dętych drewnianych i perkusyjnych.
Over here I've got some. How many bananas do I have?
Nauczanie języków obcych w przedszkolu ma na celu rozbudzenie zainteresowań oraz budowanie pozytywnej motywacji do nauki języków obcych na dalszych etapach edukacyjnych. W naszym przedszkolu zajęcia z języka angielskiego i niemieckiego prowadzone są w formie zabawy. Dzieci uczestniczą w zabawach muzyczno-ruchowych w językach obcych, śpiewają obcojęzyczne piosenki, uczą się wierszyków oraz biorą udział w przedstawieniach teatralnych.
W naszym przedszkolu odbywają się cykliczne spotkania z ciekawymi osobami, które rozbudzają kreatywność i pasję wśród dzieci. Prowadzimy liczne działania profilaktyczne.
W przedszkolu artystyczno-językowym Słoneczko prowadzę zajęcia sportowe z elementami piłki nożnej.
Zaczynamy zajęcia, rozgrzeweczka. Na razie jedziemy w miejscu, łapy przy... Klaśnięcie, przysiad.
Zajęcia te pomagają w rozwijaniu koordynacji ruchowej dzieci.
Podajemy, nie, nie rzucamy, podajemy, podajemy.